Halo, co tu się dzieje?
Kurwa.
Słyszałem dopiero krzyki. Proszę wyjść i powiedzieć mi, co tu się działo.
Cholera jasna. Dobra, idziemy. To idź, idź, bo my zostajemy. Słuchaj, to debilu, to masz nielegalną broń.
Dzień dobry.
No jak już pojechali, to ten dzień dobry do nich.
Co tu się działo? Co to za krzyki w budynku?
E, bo proszę pana, bo my tu tak imprezujemy i kolega u nas był pijany.
Wyjdź na golasa, Majki. Albo czekajcie, chodźcie, rozbierajcie się, rozbierajcie się.
Mogę wejść, zobaczyć?
Nie, rozbierajcie się, czekaj.
Rozejrzeć?
Byliśmy.
Się rozejrzeć?
Rozbierajcie się. I mówimy, że gangbang był tutaj gdzieś.
Ale ma pan
Na dole, na dole w pokoju.
Mogę zaraz mieć.
Tutaj, chodźcie. Tu, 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 do pokoju, do pokoju.
Jak pan będzie miał pola nie wtedy?
Na, na ten, na stół. Na bilarda, na bilarda. Chodź, Kukson, tu, tu. O, a, dawaj, a, dawaj, a, mocniej, dawaj, a,
Mm, o.
E, proszę pana policjanta,
a, a, dawaj, mocniej,
O,
pijany, tego pana aresztować?
a, dawaj, o tak, o, jest, o,
o, oj, oj, tego czarnucha.
Nie, widzę krew na ścianie, otwieraj mi drzwi.
mm, dawaj, o tak, dawaj, o tak, o, o, dawaj, dawaj, oj, co,
O, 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 o.
Mówiłem, proszę pana.
Halo, prywatności, prywatności trochę.
co tu się dzieje?
Eee, co to oznacza?
A...
E, no mówiłem, proszę pana. Mówiłem.
<laughs>
Zero prywatności w tym kraju.
Co to ma być? Wynocha z domu, no co pan robi, kurde, my tu się...
Proszę.
Co to? E, e, e.
Prywatności trochę, no.